I już wiem, gdzie jesteśmy. Strażnicy czasu rozkręcili tu cyrk. I widzę, że każdy klaun chodzi jak w zegarku.
Nie ma jak metafora, nie? Świetny patent. Człowiek wychodzi na mega bystrego.
Jestem bystry.
Tak, jesteś.
Dziękuję.
A proszę.
Wszystko, co dotąd powiedziałeś, podpisz.
Jakiś absurd.
To też podpisz.
Czuwamy tutaj nad prawidłowym przebiegiem czasu. Jak wykradłeś Tesseract, zepsułeś czasoprzestrzeń. A teraz pomożesz ją naprawić.
Czemu ja?
Przyda się twoje oryginalne, empatyczne podejście.
Dostanę jakąś broń?
Gdzie tam?
Serio wierzysz w tego Lokiego?
On wierzy w siebie tak mocno, że wystarczy za nas obu.
Pa! Jakie to słodkie. Sądziłeś, że dasz radę mną manipulować? Myślę dziesięć kroków naprzód.
Niełatwo ci zaufać, wiesz?
No co ty, śmiało.
Loki, zbadałem krok po kroku całą twoją biografię. W przenośni i nie tylko wbiłeś komuś nóż w plecy ze sto razy.
Już nie będę słowo.